Marcin! Cześć. Wszystko w porządku?
Czego? Czego chcesz?
Nie. Pogadać chciałam. Mogę wejść?
Już weszłaś.
No faktycznie. No to jeszcze sobie gdzieś siądę, jak y, tylko znajdę trochę miejsca. No. Fajnie masz tu. Fajnie, fajnie. Tylko mógłbyś czasem odkurzacza użyć.
Czego ty ode mnie chcesz?
Ej, pogadać chcę.
Powiedziałem ci już, że nie jestem zainteresowany.
Proszę cię, ale przecież możesz mnie wysłuchać. No, Marcin, co ja mam zrobić? Wygrałam ten pakiet, co mam go do kosza wyrzucić? Może jednak się pójdziesz.
Dlaczego... Dlaczego ty bierzesz udział w takiej żenadzie? To pomysł mojego tatusia, tak? Był tutaj dzisiaj, zostawił swoje ciasteczka i co? I wymyślił, żeby mi zafundować ten pieprzony pakiecik? Ja nie wiem, czego on się boi? Że coś złapałem? Żygać mi się od tej całej waszej takiej akcji charytatywnej.
Świetnie. A mi się chce żygać, jak słucham, jak się nad sobą żal.
Tak, to proszę cię bardzo, tam są drzwi, do widzenia.
Dziękuję ci bardzo. Do widzenia.
Proszę bardzo, to żegnam.
Świetnie, pa!
Głupia baba.
Słyszałam!